Humor poprawiony, wynik dwa jeden, chociaż pewnie trener ma pewnego rodzaju niedosyt w tej ostatniej minucie, co straciliście bramkę. Co, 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 co zrobić, żeby takich sytuacji nie powtarzać?
No trzeba lepiej bronić przede wszystkim, czyli po prostu strata bramki, po, też trzeba oddać przeciwnikowi, że fenomenalnie się złożył do, do tego uderzenia przewrotką e, po stałym fragmencie gry, a my musimy być po prostu bardziej aktywni, bardziej pazerni na tą piłkę, żeby ją zaatakować, żeby ją wybić, wybronić, bo tak to, tak to po prostu bywa. Dużo dobrych momentów w trakcie, w trakcie gry, a, a na koniec wiadomo, że ten wynik dwa zero zawsze wygląda lepiej niż, niż dwa jeden.
Liga za tydzień. Jakie postanowienia? Czy jeszcze decyzje jak gdzieś będą w tygodniu się klarowały, kto wyjdzie w pierwszej jedenastce?
No na pewno, mamy, mamy jeszcze tydzień cały treningów, przygotowujemy się, różne sytuacje się zdarzają. Wiadomo, że mamy ten skład gdzieś tam, e, może nie samych pewniaków, ale, ale na pewno dużo ważnych ogniw, których, e, których, na które bardzo mocno liczymy i, i teraz w tygodniu jeszcze tam, gdzie są, gdzie są jakieś znaki zapytania, to na pewno zawodnicy muszą rywalizować, mocno trenować i, i w sobotę się, się okaże, kto za, zacznie ten sezon.
Czyli wyjazd do Sieradza?
Tak jest.
Zapraszamy.
Dzięki.